Jeżeli planujesz w najbliższym czasie zakup lub remont nieruchomości, dzisiejszy odcinek będzie dla Ciebie. Dzięki niemu dowiesz się, jak przy okazji zakupu czy remontu obniżyć swój podatek dochodowy. Będziemy dzisiaj opowiadać o uldze na zabytek. Ja nazywam się Jarosław Woch, jestem radcą prawnym i doradcą podatkowym i zapraszam na kolejny odcinek w ramach naszego cyklu Co za ulga? Dzisiaj o uldze na zabytek. To jedna chyba z najbardziej medialnych ulg wprowadzonych od początku bieżącego roku tak zwanym Nowym Polskim Ładem. Ulga, która wywoływała chyba najwięcej kontrowersji, ale też i była największym obszarem zainteresowania podatników. Możecie Państwo spotkać się w mediach z różnymi nazwami potocznymi tej ulgi. Niektórzy mówili o uldze pałacykowej, pałacykowe plus, zabytek plus. Ta ulga naprawdę spotkała się z szerokim odzewem ze strony podatników. I dzisiaj właśnie o niej będziemy, drodzy Państwo, opowiadać. Dla kogo ta ulga? W przeciwieństwie do wszystkich pozostałych ulg, o których mówiliśmy, czy jeszcze będziemy mówić, ta ulga dotyczy tylko podatników podatku dochodowego od osób fizycznych. W związku z czym CIT-owcy z tej ulgi niestety skorzystać nie mogą. Natomiast w ramach podatników podatku dochodowego od osób fizycznych ta ulga będzie zarówno dla przedsiębiorców, jak i dla nieprzedsiębiorców. Zarówno dla tych, którzy rozliczają się podatkiem liniowym, skalą podatkową i nawet dla tych, którzy rozliczają się ryczałtem od przychodów ewidencjonowanych. Więc tutaj również mamy bardzo szeroki krąg podmiotów, które z tej ulgi teoretycznie skorzystać mogą. Podobnie jak poprzednie ulgi, ta ulga również umożliwia rozliczenie roczne, w związku z czym korzyść podatkową w postaci obniżenia podatku poprzez zmniejszenie podstawy opodatkowania odczujemy dopiero w momencie składania PIT-ów w przyszłym roku. Mamy zatem jeszcze sporo czasu, żeby zastanowić się, czy kwalifikujemy się do tej ulgi. Ponieważ ta ulga wywoływała bardzo duże zainteresowanie medialne, Ministerstwo Finansów zdecydowało się zmienić tą ulgę. Dlatego warto zapamiętać bardzo ważną datę. 1 styczeń 2023 i 1 styczeń 2022, bo ta ulga na zabytek ma dwie swoje odsłony. Ona inaczej wygląda jeszcze w obecnym roku, tu jest wariant najkorzystniejszy, a inaczej będzie wyglądała w przyszłym roku.
Ministerstwo Finansów chyba zaczęło zdawać sobie sprawę, że ta ulga w tej swojej pierwotnej wersji daje naprawdę duże szanse na obniżenie podatków dochodowych do zapłaty, dlatego zdecydowało się w trakcie roku, ale ze skutkiem od 1 stycznia przyszłego roku, wprowadzić zmiany, przez co od przyszłego roku ta ulga nie będzie już tak korzystna, jak jest jeszcze obecnie. No, mamy zatem jeszcze parę miesięcy, żeby spróbować skorzystać z tej ulgi jeszcze w tym roku. Drodzy Państwo, na czym ta ulga polega? Podzielmy sobie tą ulgę właśnie na dwa zakresy czasowe. Obecny rok i przyszły rok. Jak wygląda ulga w obecnym roku? Na chwilę obecną w ramach ulgi na zabytek podatnicy PIT-u mogą odliczyć od podstawy opodatkowania trzy rodzaje wydatków. Po pierwsze to są wpłaty na fundusz remontowy do spółdzielni bądź wspólnoty mieszkaniowej związane z zabytkami. Po drugie to są opłaty na różnego rodzaju roboty konserwacyjno-remontowo-restauratorskie w takim zabytku. I po trzecie, w ramach tej ulgi w obecnym roku mamy możliwość odliczenia części wydatków na nabycie takiego zabytku. Ja cały czas, drodzy Państwo, mówię zabytek. O jakie zabytki w ogóle tutaj chodzi? Bo to jest bardzo ważne. Ta ulga daje możliwość odliczenia tych trzech rodzajów wydatków tylko na zabytki, które są nieruchomościami. Co więcej, chodzi o nieruchomości, które są objęte ochroną, a zatem o te nieruchomości, które są wpisane albo do rejestru zabytków, czyli tu mamy ten poziom wojewódzki, albo do ewidencji zabytków, czyli poziom gminny. Nie odliczymy zatem, drodzy Państwo, w ramach tej ulgi wydatków na różnego rodzaju ruchome zabytki. Przykładowo, jeżeli ktoś kupił sobie zabytkowy zegar z kukułką, no nie będzie mógł go odliczyć. Tylko nieruchomości i tylko nieruchomości wpisane do tych dwóch ewidencji czy rejestrów. Ile, drodzy Państwo, możemy odliczyć? I tutaj te trzy rodzaje wydatków, które mogą odliczyć, podzielilibyśmy sobie znowu na dwie grupy tym razem. Jeśli chodzi o wydatki na fundusz remontowy oraz wydatki konserwatorsko-restauracyjne, tutaj ustawodawca nam wprowadza limit 50% tych wydatków. Przy czym te wydatki muszą być oczywiście właściwie udokumentowane. To muszą być wpłaty na ten fundusz remontowy lub faktury związane z tymi wydatkami remontowymi w tym zabytku. Połowę tych wydatków będziemy mogli odliczyć w naszym zeznaniu rocznym od podstawy opodatkowania. Natomiast jeśli chodzi o te wydatki na nabycie, tutaj mamy bardzo ciekawy mechanizm, bo przepisy mówią o tym, że możemy odliczyć tyle od podatku, ile wyjdzie nam po przemnożeniu metrów użytkowych takiego zabytku przez kwotę 500 zł. Prosty przykład. Kupujemy sobie dworek, który ma 100 metrów powierzchni użytkowej. Oznacza to, że maksymalnie możemy odliczyć od tej ceny zakupu, czy przy okazji zakupu 100 metrów razy 500 zł, czyli 50 tysięcy złotych. Natomiast łącznie górnym limitem odliczenia jest kwota pół miliona, czyli przy zakupie odliczam nie więcej niż pół miliona, mnożąc metry użytkowe przez kwotę 500 zł wynikającą z ustawy. Czyli przy nabyciu 100 metrów powierzchni mamy 50 tysięcy, przy nabyciu na przykład dworku o powierzchni 200 metrów mamy 100 tysięcy złotych do odliczenia. Tak jak wspominałem, odliczamy zarówno wtedy, kiedy rozliczamy się liniowo na skali, ale nawet przy ryczałcie od przychodów ewidencjonowanych. Nie muszę być przedsiębiorcą, żeby dokonać tego odliczenia. Mogę być osobą prywatną, mogę rozliczać się na ryczałcie, a i tak to odliczenie będzie mi przysługiwało. Jeśli chodzi o te wydatki związane z nabyciem, oprócz tych limitów jest jeszcze dodatkowy warunek, mianowicie nie tylko przy nabyciu ten wydatek będę mógł odliczyć, ale dodatkowo na tym nabytym zabytku muszę przeprowadzić jakieś prace remontowo-konserwatorskie. Czyli żeby odliczyć przy nabyciu, ja dodatkowo muszę tutaj wykonać jakieś prace remontowo-konserwatorskie w tym zabytku. Nie ma znaczenia, drodzy Państwo, co my będziemy robić po tym zakupie czy po tym remoncie w tym zabytku. Czy będziemy go wykorzystywać prywatnie i w nim mieszkać, czy będziemy go wynajmować, czy będziemy w nim prowadzić działalność gospodarczą. We wszystkich tych wypadkach i tak będzie przysługiwało nam prawo do odliczenia. Te wszystkie prace remontowe, konserwatorskie, restauracyjne, tutaj, drodzy Państwo, oczywiście jest pewne ale, bo skoro mówimy o zabytku, to znaczy, że tego typu roboty budowlane muszą toczyć się za zgodą przy pozwoleniu konserwatora zabytków. To oczywiście zależy, czy jest to zabytek wpisany do rejestru, czy do ewidencji. Tutaj różne są te formalizmy i wymogi. W każdym razie nie mamy tutaj pełnej swobody. Ten zabytek musi być wyremontowany tak, aby nie utracił tego swojego waloru zabytkowego. Dlatego tutaj pojawia się pozwolenie od wojewódzkiego inspektora ochrony zabytków, więc o tym musimy tutaj na pewno pamiętać. To jest ulga w tym roku obowiązująca, czyli trzy obszary wydatków, które możemy odliczyć: opłaty na fundusz remontowy, wydatki związane z nabyciem, czy te wydatki remontowo-konserwatorskie. Natomiast niestety zdecydowanie mniej atrakcyjnie ta ulga będzie wyglądała od 1 stycznia przyszłego roku. Dlatego, że po pierwsze stracimy możliwość odliczenia wydatków związanych z nabyciem takiego zabytku. Tu nie będzie żadnego limitu, żadnego ograniczenia, bo po prostu nie mamy prawa od przyszłego roku do odliczania wydatków związanych z nabyciem. Zostaną nam tylko te dwa rodzaje wydatków, czyli odpisy na fundusz remontowy, czy te wydatki konserwacyjno-restauratorskie. I niestety w ramach tych dwóch jeszcze pozostałych wydatków będziemy mogli odliczać tylko te, które związane są z zabytkami wpisanymi do rejestru zabytków, a nie do ewidencji gminnej. Więc też niestety wypadnie nam tutaj spora część zabytków, które będą nam się kwalifikowały pod tą ulgę. Dlatego, drodzy Państwo, jeżeli ktoś z Państwa myśli o tym, żeby nabyć jakąś nieruchomość albo ma nieruchomość, którą można by wyremontować, to zachęcam Państwa do tego, żeby sprawdzić, czy może ta nieruchomość jest wpisana do ewidencji albo do rejestru, albo po prostu przy zakupie być może szukać takich zabytków, dlatego że skorzystanie z tej ulgi jest dla nas pewnym wyjściem awaryjnym w kontekście tego, co się stanie w przyszłym roku. Bo tu, jak Państwo pamiętacie i być może oglądaliście Państwo nasz poprzedni cykl, od przyszłego roku pojawia się całkowity zakaz amortyzacji lokali mieszkalnych i budynków mieszkalnych, nawet wykorzystywanych w działalności gospodarczej. W związku z czym ta ulga jest pewnym wyjściem awaryjnym. Jeżeli ktoś szuka lokalu pod swoją działalność gospodarczą, to wie, że nie będzie mógł go już amortyzować od przyszłego roku, straci możliwość rozliczania również wydatków ulepszeniowych, więc pewną alternatywą byłoby nabycie jakiegoś zabytku wpisanego do rejestru, czy jeszcze w tym roku do ewidencji i dzięki temu, co prawda nadal nie będzie mógł amortyzować, ale przynajmniej dokona sobie odliczenia od swojej podstawy opodatkowania w ramach tych limitów, o których wspominałem. Więc ulga bardzo ciekawa, jeszcze w tym roku bardzo korzystna dla podatników. Warto się nad nią zastanowić, warto poświęcić jej chwilę czasu. Czyli reasumując, drodzy Państwo, ulga na zabytek dotyczy tylko podatników PIT-owskich, rozliczających się zarówno na skali, zarówno na liniówce, jak i na ryczałcie. Nie muszę być wcale przedsiębiorcą, żeby z tej ulgi skorzystać. Możemy odliczyć połowę wydatków na fundusz remontowy albo połowę wydatków restauracyjno-konserwatorskich oraz możemy odliczyć do 500 000 złotych rocznie wydatków na nabycie takiego zabytku przy zastosowaniu tego wzoru, gdzie przemnażamy ilość metrów powierzchni użytkowej przez kwotę wynikającą z ustawy, przez kwotę 500 zł i dostajemy wtedy kwotę do odliczenia, którą odliczymy w ramach naszej podstawy opodatkowania. Bardzo ciekawa ulga. Warto się śpieszyć, chociażby z remontem takiego obiektu, jeżeli mamy już zabytek, czy z zakupem, bo w przyszłym roku te zasady będą już zdecydowanie mniej korzystne. Czyli niektórzy mówią, że w tym roku mieliśmy takie otwarte okienko do tego, żeby zainwestować w zabytki, żeby stać się właścicielem czy współwłaścicielem takiego zabytku, a w przyszłym roku będzie to już zdecydowanie mniej korzystne. Z mojej strony to tyle. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, wątpliwości, uwagi, zapraszam do ich przesyłania na adres mailowy, który zobaczycie Państwo na dole ekranu. A ja zapraszam Państwa na nasze kolejne spotkanie w ramach cyklu Co za ulga.